Szanowni Państwo, witam Państwa bardzo serdecznie w ten piękny, słoneczny dzień, jak na zamówienie pogoda, akurat dla Państwa. Proszę Państwa, seniorzy legionowscy są absolutnie niesamowici. Jesteśmy pod pełnym wrażeniem Państwa energii, wigoru, Państwa chęci do działania i jesteśmy niezmiernie dumni, że możemy czerpać z Państwa przykład. Są Państwo dla nas inspiracją. Dlatego bardzo się cieszę, że przypadł mi ten zaszczyt symbolicznego przekazania tego klucza do, do bram miasta Legionowo na ręce pana doktora Romana Biskupskiego, przewodniczącego Rady Seniorów. W takim symbolicznym geście, panie Romanie, na pana ręce i odpowiedzialność.
Dziękuję. Klucz seniorzy od pani sekretarz, czyli od władz miasta otrzymali. No dzisiaj jest ten, tak jak koleżanka wspomniała, dzień uśmiechu. Jest piękna pogoda, ponad dwadzieścia stopni, słoneczko świeci. No i rozpoczynamy tym działaniem, tym spotkaniem dzisiejsze senioralia. Dzisiejsze senioralia połączone są z występami seniorów, ale również i występami młodych talentów, którzy w tle dzisiejszego spotkania słychać. Bardzo się cieszę, że młodzież zgodziła się wystąpić na tym dzisiejszym spotkaniu, bo tylko łącząc pokolenia młodszych, młodych uczniów szkół średnich i naszych mieszkańców i seniorów możemy zbudować fajnie naszą małą ojczyznę. Nasze senioralia będą polegały na tym, że już to jest cykl imprez. Zaczęło się to od inauguracji roku akademickiego. Wczoraj koleżanki ze Związku Emerytów, Rencistów i Inwalidów zorganizowały spotkanie i będzie to cykl różnych spotkań w mniejszych, większych grupach, łącznie z dzisiejszą potańcówką po występie. No będziemy się po prostu bawić i świętować. One zazwyczaj trwają, trwają cały miesiąc październik, czyli kończy, rozpoczynamy w połowie, w końcu września i do końca października. Następnie klucz chowamy, oddajemy władzę prezydentowi, władzom tutaj miasta, no i wspólnie współpracujemy na rzecz naszych seniorów i przy tej okazji chcę podziękować, bo i prezydentowi Smogorzewskiemu, i przewodniczącemu naszej rady, koledze Brańskiemu, za to, że przyjęli strategię nasz, naszej polityki senioralnej. Jest to ogromnie ważny dokument. On został przyjęty właśnie też w tym okresie tych świąt senioralnych i przystępujemy do realizacji tej strategii naszej.
Tańcz ze mną moje życie, aż do białego dnia. Na pamięć nam te kilka nut, zatańczmy jeszcze raz.